To mówi Pan, dałem im przykazanie, słuchajcie głosu mojego, a będę wam Bogiem, wy zaś będziecie mi narodem. Chodźcie każdą drogą, którą wam rozkażę, aby się wam dobrze powodziło. Ale nie usłuchali, ani nie chcieli słuchać i poszli według zatwardziałości swego przewrotnego serca. Odwrócili się plecami, a nie twarzą. Od dnia, kiedy przodkowie wasi wyszli z ziemi egipskiej, do dnia dzisiejszego posyłałem wam wszystkie moje sługi, proroków bezustannie, lecz nie usłuchali mnie, ani nie nadstawiali swych uszu. Uczynili twardym swój kark, stali się gorszymi niż ich przodkowie. Powiesz im wszystkie te słowa, ale cię nie usłuchają. Będziesz wołał do nich, lecz nie dadzą ci odpowiedzi. I odezwiesz się do nich. To jest naród, który nie usłuchał głosu Pana, swego Boga, i nie przyjął pouczenia. Przepadła wierność, znikła z ich ust. Bardzo smutne słowa. Pan Bóg mówi do proroka: nie będą cię słuchać, nie będą mnie słuchać, nie słuchają. Odwracają się ode mnie, nie chcą słuchać. Ale głoś, ale głoś. Jednak posyła tego proroka, nawet wiedząc o tym, że nie będą słuchać. Nie zostawia ludzi. To jest też wyraz miłości Pana Boga. Ale zwróćmy uwagę na początek tego czytania. Słuchajcie głosu mojego, a będę wam Bogiem, wy zaś będziecie mi narodem. Chodźcie każdą drogą, którą wam rozkażę, aby się wam dobrze powodziło. Aby się wam dobrze powodziło. Trochę to przypomina raj, kiedy pierwsi rodzice dobrze się im powodziło, jak byli w raju. A potem, kiedy nie posłuchali Pana Boga, już się im dobrze nie powodziło. Cierpieli, już w cierpieniu, w trudzie zdobywali pożywienie, rodzili dzieci i już mieli ciężkie życie. Dlatego, że nie posłuchali, że nie poszli za głosem Pana Boga, nie poszli drogą, którą Pan Bóg wyznaczył. I to się powtarza ciągle. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że wszyscy ludzie na świecie czytają Ewangelię i żyją według Ewangelii. Że każdy postępuje tak, jak uczy Ewangelia. Nie byłoby żadnej wojny, nie byłoby nienawiści, kłótni. Jak dobrze byłoby żyć w tym świecie, jak ludzie się szanują, kochają. Jak dobrze byłoby na tym świecie, jeśli by wszyscy tak postępowali. A nam nie jest dobrze na tym świecie, nam jest ciężko na tym świecie, bo i my nie postępujemy tak, jak mówi Pan Bóg, i inni nie postępują. Tyle zła na świecie i skutkiem tego zła, konsekwencją tego zła jest to, że jest nam źle na świecie. A Pan Bóg chce, żeby nam było dobrze. My czasem myślimy, że Pan Bóg to wkłada nam krzyż na nasze ramiona, że Pan Bóg ciągle nas doświadcza, żeby nam było ciężko. Jak idziemy za Panem Bogiem, to ciągle jakiś krzyż, jakiś smutek, jakaś pokuta. To oczywiście to wszystko ma też miejsce, ale przede wszystkim Pan Bóg chce, żeby nam było dobrze, żeby nam się powodziło, żebyśmy byli szczęśliwi. Pan Bóg naprawdę tego chce. I ciągle się dzisiaj to powtarza, ale nie usłuchali, nie chcieli słuchać. Poszli według zatwardziałości swego przewrotnego serca. Odwrócili się plecami, a nie twarzą. Bardzo ciekawy obraz. Odwrócili się plecami, a nie twarzą.
Kiedy się odwracamy plecami, jak nie chcemy słuchać kogoś, jak się obrażamy na kogoś, jak chcemy wyrazić, że on nie jest dla nas ważny. Czyli my odwracamy się w czasie każdego grzechu. Każdy nasz grzech to jest to, że my się odwracamy od Pana Boga plecami, a nie twarzą. Pan Bóg nigdy się od nas nie odwraca plecami. Pan Bóg zawsze jest do nas nastawiony twarzą, a my przez grzech, przez zło odwracamy się od Pana Boga, jak Go nie słuchamy. Na przykład w dzisiejszym psalmie są takie słowa: stańmy przed obliczem Jego z uwielbieniem, radośnie śpiewajmy pieśń. Stańmy przed obliczem, czyli On patrzy na nas, my patrzymy na Niego. Stajemy przed obliczem z uwielbieniem. Jesteśmy nastawieni twarzą, a nie plecami. Ciągle dziś się powtarza taki temat: nie usłuchali, nie chcieli słuchać i później zatwardziałość przewrotnego serca. Uczynili twardym swój kark, co możemy też powiedzieć, uczynili twardym swoje serce. Twardość, zatwardziałość serca. I też w psalmie dziś, abyście dzisiaj usłyszeli głos Jego, niech nie twardnieją wasze serce jak Meriba. Serce może być twardym. I to, co czyni serce twardym, to jest to, że nie słuchamy. Nie słuchamy. Nie słuchamy Pana Boga i nie słuchamy się Pana Boga. Pan Bóg mówi, a my nie słuchamy. I to czyni nasze serce twardym. Słuchanie i posłuszeństwo czyni nasze serce miękkim, ciepłym, otwartym, wrażliwym. Czytamy dziś takie słowa: posyłałem wam wszystkie moje sługi, proroków bezustannie, lecz nie usłuchali mnie. Pan Bóg mówi o tym, że posyła proroków bezustannie. Nawet w tłumaczeniu rosyjskim jest od rana, od samego rana posyłam proroków, że rano, zwłaszcza rano słuchamy Słowa Bożego, otwieramy się na Słowo Boże. Wielu ludzi mówi, że zaczynam dzień od tego, że włączam rozmyślanie, słucham i to jest początek mojego dnia. I to jest piękne, jeśli z samego rana słuchamy proroków, słuchamy Słowa Bożego, ale często nie słuchamy Pana Boga. Ale proponuję, żeby na tą zatwardziałość też popatrzeć nie tylko, że nie słuchamy Pana Boga, ale że nie słuchamy drugiego człowieka. Przecież my też czasami mówimy, na przykład żona mówi do męża: nie pij, bo będziesz źle się czuł, bo będziesz chory, bo się będziesz źle zachowywał, bo stracisz pracę, bo coś tam. Żona mówi, będzie ci dobrze, będzie ci się powodziło, jak nie będziesz pił. A on nie słucha. Przecież dobra rada, ale nie słucha. Albo rodzice mówią dzieciom, nie rób tego, bo będzie źle, później się źle to skończy. A dzieci nie słuchają. I widzimy, że jeśli by posłuchali, byłoby im dobrze, ale nie słuchają. I my też tak czasem, ktoś do nas coś mówi, ktoś nam coś radzi, a my nie słuchamy. My jesteśmy najmądrzejsi na świecie. Bardzo ważne jest to słuchanie, słuchać drugiego człowieka. Oczywiście, że nie zawsze musimy tak postępować, jak nam drugi człowiek mówi. Na przykład ja teraz trochę przeziębiłem się i gdzieś tam straciłem głos i natychmiast ileś tam ludzi mi coś radziło.
Proszę księdza, trzeba to wypić, trzeba tutaj tak robić, trzeba tak. Jak ja bym tych wszystkich rad słuchał, to ja bym był gorzej chory. Oczywiście, że nie trzeba słuchać, ale mogę na przykład każdemu podziękować za jego troskę, za to, że on się martwi, że dla niego to jest ważne, żebym ja był zdrowy. Czyli on jest do mnie nastawiony bardzo pozytywnie. Ta rada człowieka świadczy o jego miłości. Niekoniecznie ja muszę posłuchać tej rady, bo nie byłoby to dobre, jakbym wszystkich tych rad słuchał. Ale podziękować, odpowiedzieć, wysłuchać. I to jest ważne, żebyśmy słuchali się nawzajem. Jak ktoś do mnie mówi, to ja słucham. Albo jak ktoś do mnie pisze, to czytam i odpowiadam. I tu jest też takie słowo dzisiaj. Powiesz im wszystkie te słowa, ale cię nie usłuchają, będziesz wołał do nich, lecz nie dadzą ci odpowiedzi. Nie dadzą ci odpowiedzi. Bardzo ważna jest ta odpowiedź. Odpowiedź, żeby jakaś reakcja, nie ignorować, nie odwracać się plecami, ale odpowiedzieć. Dziękuję za dobrą radę. Dziękuję, że do mnie napisałeś. To jest dla mnie ważne, że o mnie pamiętasz. Albo chociaż, jak to czasami jest w różnych wiadomościach, które teraz w internecie piszemy, chociaż jakiś znaczek, jakieś serce, jakaś ręka tam podniesiona, jakieś te takie znaczki różne, które są, nawet taki znaczek jest jakaś odpowiedź, jest jakaś reakcja, że to nie jest obojętne mi, że do mnie to piszesz. I to jest ważne też, często gdzieś się gubimy, ja sam wiem po sobie, że czasami się gubię w tym, że dużo jakichś informacji otrzymuję, gdzieś komuś nie odpowiem. I wiem, jak czasem kogoś, kto to boli, że nie odpowiedziałem, że nie otrzymał odpowiedzi. Czasem ktoś się denerwuje, ktoś się nawet obraża i może i ma rację, bo gdzieś nie odpowiedziałem. I może warto, żebyśmy starali się właśnie dbać o to, żeby jakoś odpowiedzieć, chociaż jakimś jednym słowem, chociaż jakimś znaczkiem, chociaż jakąś reakcją, ale żeby ten człowiek widział, że nie odwracamy się do niego plecami, ale twarzą i odpowiadam, odpowiadam. I tak odpowiadać Bogu, odpowiadać człowiekowi, żeby usłyszeć, słuchać i odpowiedzieć. Dzisiejsza Ewangelia, Jezus wyrzucał złego ducha, który był niemy. A gdy zły duch wyszedł, niemy zaczął mówić i tłumy były zdumione. Lecz niektórzy z nich rzekli, przez Belzebuba, władcę złych duchów, wyrzuca złe duchy. Inni zaś, chcąc go wystawić na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. I później dalszy ciąg, ale zatrzymajmy się na tym. Jezus wyrzucał złego ducha i zły duch wyszedł, niemy zaczął mówić. Tłumy były zdumione. A niektórzy rzekli, przez Belzebuba, władcę złych duchów, wyrzuca złe duchy. Czyli dobro nazwali złem. To było uprzedzenie do Jezusa. Wszystko, co czyni Jezus, jest złe. Nawet jak czyni dobro, i tak nazwiemy złem. Wszystko złe. Czasem tak mamy. Dobro nazywamy złem, bo nie lubimy kogoś, albo bo ktoś nas tak nastawił, że teraz wszystko, co ten człowiek, albo ten naród, albo ci ludzie robią, to wszystko jest złe. Uprzedzenie. I to jest właśnie zatwardziałość serca, kiedy dobro nazywamy złem. I nawet jak człowieka nie lubimy, to jeśli on czyni coś dobrego, musimy to zauważyć i obiektywnie ocenić, chociaż ja jego nie bardzo lubię, ale to on zrobił dobrze.
Warto, żebyśmy byli tacy obiektywni i szczerzy i mieli wrażliwe serce, żeby dostrzec dobro, nawet jeśli gdzieś nie bardzo lubię tego człowieka. I jeszcze jedna myśl. Tłumy były zdumione, jak Jezus uzdrowił, uwolnił tego człowieka, lecz niektórzy z nich rzekli przez Belzebuba, władcę złych duchów. Czyli tłumy były zdumione, niektórzy, kilka osób pewnie, a może nawet jeden człowiek, coś miał przeciw. Jezus odpowiada, ale czyni swoje. Nie przejmuje się. To jest bardzo ważne, bo czasem jest tak, że my coś robimy dobrego i dużo ludzi nas chwali, dziękuje, zauważa, jest nastawionych pozytywnie do tego, co robimy, czy w ogóle do nas jest nastawionych pozytywnie, a gdzieś tam jeden, czy jakieś niektórzy coś złego o nas mówią, coś im się nie podoba, bo są może uprzedzeni, albo zazdroszczą. I my czasem tak się przejmujemy tym jednym człowiekiem, tymi niektórymi, że w ogóle nie zauważamy, że większość to jest pozytywnie nastawiona. I chodzimy, i płaczemy, i przejmujemy się, i przeżywamy, że komuś się coś nie spodobało, ale to był jeden człowiek, to było parę osób, a większość była zadowolona. Dlaczego my tak przejmujemy się tymi niektórymi? I można odpowiedzieć spokojnie, ale czynić swoje. Jeżeli wiem, że czynię dobro, jeżeli wiem, że czynię wolę Pana Boga, nie przejmować się, robić swoje. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.